Myślicie, że jak siedzicie cicho nad przeręblem, to ryby was nie słyszą? Nic bardziej mylnego. Wasz największy wróg leży tuż obok, a wy nawet o tym nie wiecie. Dzisiaj pogadamy o niewidzialnych drganiach i o tym, jak wasze własne wiadro sabotuje wam łowienie spod lodu. Pokażę wam, dlaczego ryby uciekają, zanim jeszcze zdążycie na dobre zacząć. I jak banalnie prosto to zmienić. To jeden z tych błędów, które popełnia 90% wędkarzy, nawet tych z wieloletnim stażem. A wy? Gdzie trzymacie swoje wiadro na lodzie? Od razu powiem, że odpowiedź obok przerębla jest zła. Gotowi na małą rewolucję w myśleniu? Zima, lód, cisza. Wydaje się, że to idealne warunki do łowienia. Ale właśnie ta cisza jest zdradliwa. Sprawia, że każdy, nawet najmniejszy dźwięk i drganie niesie się pod wodą z ogromną siłą. Przez lata uczono nas, żeby nie tupać i nie krzyczeć. I to oczywiście prawda, ale nikt nie mówił o tym cichym zabójcy, czyli o wibracjach przenoszonych przez sprzęt, który kładziemy na lodzie. Robimy tak z wygody. Wiadro, skrzynka, termos, znów wszystko musi być pod ręką. To logiczne i praktyczne. Niestety dla ryb to jest jak ciągły sygnał alarmowy. Zacznijmy od podstaw. Lód nie jest twardą, martwą barierą. Wyobraźcie sobie, że to membrana gigantycznego bębna. Każde dotknięcie, każdy przedmiot, który na nim leży, wysyła wibracje w dół. Prosto do ryb, które tam na dole próbują żerować. To fizyka, a nie żadne czary. A teraz spójrzcie na swoje wiadro. Pełne zanęty, może z wodą. Waży kilka kilogramów. Kiedy stawiacie je na lodzie, nawet delikatnie, to tak jakbyście uderzyli w ten bęben. Ryby to czują z daleka, zanim jeszcze zobaczą waszą przynętę. Dla płoci czy okonia takie drgania to sygnał alarmowy. To jest coś nienaturalnego w ich świecie. Kojarzy im się z zagrożeniem, z czymś dużym na górze. Z drapieżnikiem. Ich pierwsza i jedyna reakcja w takiej sytuacji? Ucieczka jak najdalej stąd. Weźmy nawet wasz telefon. Leży na lodzie obok wędki. Ktoś dzwoni, włącza się wibracja. Myślicie, że to nic, a pod wodą to jak syrena alarmowa w cichej bibliotece. Sprawdzony fakt. Po wibracji telefonu brania w promieniu kilku metrów potrafią ustać na kilkanaście minut. Wyobraźcie sobie tę sytuację. Siedzicie, jest cicho. Sięgacie do wiadra po kulkę zanęty. Wiadro lekko się przesuwa, szura po lodzie. Szur, szur. Dla was to nic, ale lód przenosi to idealnie w dół. Właśnie spłoszyliście ryby, które ostrożnie podchodziły do waszej mormyszki. Porozmawiajmy o fizyce, ale prosto. Dźwięk, a w zasadzie drgania, w wodzie rozchodzą się prawie 5 razy szybciej niż w powietrzu. A lód jest idealnym przewodnikiem. Działa jak wzmacniacz. To, co na powierzchni jest ledwo słyszalne, pod wodą staje się głośne i wyraźne.
Wielu myśli, że wystarczy odsunąć się metr, dwa od przerębla i już jest bezpiecznie. Niestety nie. Drgania rozchodzą się po całej tafli. Oczywiście im cięższy przedmiot i im bliżej przerębla, tym gorzej. Ale nawet wasza skrzynka stojąca 3 metry dalej ma znaczenie. Robiłem kiedyś prosty test z podwodną kamerą. Sprzęt leżał tuż przy otworze. W momencie, gdy kolega obok sięgnął do swojej skrzynki i lekko ją przesunął, cała ławica płoci, która kręciła się przy dnie, dosłownie eksplodowała i zniknęła w ułamku sekundy. Widok był porażający. No dobrze, to co robić? Rozwiązanie jest banalnie proste, ale wymaga zmiany nawyków. Po pierwsze, odsuńcie cały ciężki sprzęt od przerębla. Mówię o wiadrach, skrzynkach, plecakach. Minimum 2-3 metry dalej. Im dalej, tym lepiej dla waszych wyników. Idealnym rozwiązaniem są sanki wędkarskie. Cały majdan trzymacie na sankach, które stoją kilka metrów od was. Potrzebujecie czegoś? Wstajecie powoli, podchodzicie, bierzecie i wracacie. Minimalizujecie kontakt ciężkich rzeczy z lodem w waszej strefie łowienia. A co z małymi rzeczami? Telefon, termos, pudełko z robakami? Nigdy, ale to przenigdy nie kładźcie ich bezpośrednio na lodzie. Użyjcie czegoś do izolacji. Może to być kawałek pianki złożona na pół karimata, a w ostateczności nawet wasza gruba rękawiczka. Najlepszy patent to kawałek grubej pianki, takiej jak do siedzenia. Kładziecie ją obok siebie i na niej trzymacie wszystko, co musicie mieć pod ręką. Pianka świetnie tłumi drgania. To prosty i tani sposób, który robi ogromną, niewiarygodną różnicę. Zawsze znajdzie się ktoś, kto powie: no mój dziadek zawsze kładł wiadro na lodzie i łowił. Owszem, łowił, ale ile ryb spłoszył, zanim złowił tę jedną? Nie mamy pojęcia, ile brań stracił przez ten prosty błąd. Dzisiaj mamy wiedzę i sprzęt, żeby być o wiele skuteczniejszymi. Jest jeszcze jeden ciekawy aspekt. Wiatr. Wyobraźcie sobie wiadro stojące na gołym lodzie. Wieje silny wiatr. Wiadro zaczyna delikatnie drgać, wpadać w rezonans. To ciągły, irytujący dla ryb szum, który idzie prosto w dół, a my tego nawet nie zauważamy, bo na górze wieje. Spróbujcie na następnej wyprawie wprowadzić tę jedną prostą zasadę. Wszystko, co ciężkie, ląduje daleko od przerębla. Wszystko, co lekkie i potrzebne pod ręką, leży na piance izolacyjnej. I obserwujcie, gwarantuję, że zauważycie różnicę, zwłaszcza na płytkich łowiskach. Jeśli na lodzie leży gruba warstwa śniegu, to macie trochę szczęścia. Śnieg działa jak naturalny tłumik, ale nawet wtedy stawianie ciężkiego wiadra tuż przy przeręblu to proszenie się o kłopoty. Śnieg kompresuje się pod ciężarem i drgania i tak przechodzą na lód.
Pomyślcie o tym, jak o trzęsieniu ziemi w miniskali. Dla ryby, która jest niezwykle wyczulona na wszelkie wibracje w swoim otoczeniu, postawienie 5-kilogramowego wiadra na lodzie nad jej głową to jak dla nas tąpnięcie w kopalni. Instynkt każe uciekać. Tu nie chodzi tylko o głośny hałas, o stukanie. Chodzi o subtelne, ale ciągłe wibracje, które tworzą strefę dyskomfortu dla ryb. One po prostu będą omijać takie miejsce, bo czują, że coś jest nie tak. Czują ciągłe, nienaturalne zagrożenie. Prosty patent na życie. Weźcie starą karimatę turystyczną, potnijcie ją na kilka kwadratów o wymiarach 30 na 30 cm. Jeden kwadrat macie do siedzenia, a drugi kładziecie obok na podręczny sprzęt. Nic nie waży, a załatwia całą sprawę. Pamiętajcie, lód to nie podłoga, to głośnik skierowany w dół. Każdy wasz ruch, każdy przedmiot ma znaczenie. Dbając o tę higienę wibracyjną, dajecie sobie ogromną przewagę i łowicie więcej ryb. To naprawdę jest aż tak proste. Podsumujmy. Wasze wiadro, skrzynka, a nawet telefon leżący bezpośrednio na lodzie to cichy wróg. Lód działa jak membrana bębna, przenosząc najmniejsze drgania prosto na ryby i skutecznie je płosząc. To nie jest jakaś wędkarska magia, to czysta fizyka, o której zapominamy. Największym szokiem jest chyba to, że robimy to kompletnie nieświadomie. Myślimy, że jesteśmy cicho, a tak naprawdę cały czas wysyłamy sygnały alarmowe pod wodę. To może być główny powód, dla którego przez wiele godzin nie macie brania, mimo świetnej zanęty i idealnej miejscówki. Ta prosta zmiana, odsunięcie ciężkiego sprzętu i używanie piankowej podkładki pod drobiazgi może całkowicie odmienić wasze zimowe wędkowanie. To jest przejście z trybu może coś się złowi na świadome i skuteczne łowienie, gdzie to wy kontrolujecie sytuację. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten materiał do końca. Mam nadzieję, że otworzył Wam oczy na ten często pomijany, ale kluczowy aspekt. Jeśli uważacie, że to wartościowa porada, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz pytanie do Was. Czy zwracaliście na to uwagę do tej pory? A może macie swoje własne patenty na wyciszenie sprzętu na lodzie? Napiszcie koniecznie w komentarzach, wymieńmy się doświadczeniami.